Cześć, ja jestem Boleś, a to jest CSGO. Czemu nie mam kamery? Powiem wprost. CS to jest, jak wiemy, gra, w której trzeba widzieć cały monitor. Przynajmniej tak, żeby dobrze nam w miarę szło. Więc żeby wam nie unieprzyjemniać oglądania tego filmu, tak że na przykład, żeby moja kamera nie zasłaniała, powiedzmy, przeciwnika, po prostu postanowiłem, że ją wyłączę. Z kamerą wszystko jest w porządku, kamera działa, wszystko jest z nią w jak największym porządeczku. Po prostu ją wyłączyłem, żeby nic nie zasłaniała. A więc dajmy graj, tylko sprawdzę sobie na szybko, czy OBS wychwycił przechwytywanie gry. Nie, więc muszę dać przechwytywanie ekranu. To sobie tylko tutaj wszystkie YouTube powyłączam, Discordy, żeby lagów nie mieć przypadkiem, bo to wiadomo jak z moim internecikiem. No i dobra. No to co? No to ja zrobię cięcie, poczekam sobie aż mnie załaduje do meczu. To zaraz będę. Dobra, no to widzimy się już w meczu, mamy rozgrzeweczkę. Oj, oj. Muszę się bardziej skupić, no nie grałem deathmatcha przed tym. Oj, oj, ale laga miałem. Nie grałem deathmatcha przed skrzydłowym, co jest no, dla mnie trochę słabe, bo no powinienem był się trochę rozgrzeć, no ale cóż poradzić, no już za późno. Ale Lake to jest raczej mapa na blisko, więc to raczej nie powinno przeszkadzać. Dobra. Na deathmatchach się też ostatnio uczę bunny hopa robić, ale ustawiałem sobie skakanie pod scrolla i pod spację jednocześnie. Dobra.
Hello.
Hi.
Let's win this.
Yeah. The only right way. Dobra, gość mówi let's win this, no to win this, kurwa, wygrywamy to. Dobra. I have bomb. Outside. No, no, no.
<laughs> Too easy.
Rekt.
Good for you.
Dobra, no to sobie.
I'm saving.
Okej. Dobra, ja sobie wezmę MP9. Goście pewnie teraz będą grali Forza. Jest to całkiem zrozumiałe. Lake to jest mapa, na której cały czas trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo
Main door.
I don't know where the second one is.
<laughs> Second ace.
Bro, they are so easy. Yeah. Dobra, ci goście są łatwi. No chłopie, czemu ty kupujesz MP9? A zaryzykuję trochę i pokupuję granaty. Czemu nie? One inside. He's in the basement.
I'm watching behind.
He's on the second story. On the second floor. He's on the balcony. On the second floor.
Yeah, he can come and fetch the bomb.
Oh yeah, I have the bomb. Dobra, mam puszkę oranżady, która wygląda jak bateria i dla mnie w sumie to jest bateria. Kurwa no.
Oh, what the fuck?
Oranżada Helena, quality stuff. He's on the balcony. Go, rush him, rush him. Good job.
Do you have gun?
You can get my M4. Yeah.
Yeah. Yeah.
Oh damn, I have lags now. Please don't lag.
It's only 30.
Oh, thank you. Yeah, but I have packet loss oftentimes.
One on second level. What the fuck? Did you kill two?
I was on the roof. I was on the roof of the garage. It is OP place.
Did you kill both?
Yeah. You can do everything from that roof.
I didn't even see any. Okay, keep killing. Both on your side.
Come on, man, 9-0. Dobra, bardzo ładnie, bardzo fajnie się z gościem gra, taki wyluzowany jest. Git good. Temka wspomnienie mi się bardziej, bardzo spodobała, jest całkiem ciekawym skinem. Teraz mi się generalnie nie podobają już takie skiny, takie. Kurwa mać.
On your side, bomb.
I'm very low HP, I have 12. But we have the bomb. Outside, outside behind the garage. Yeah, he will be crossing somewhere over there.
Oh.
No problem, bro.
Yeah, but I should have hid it.
Okay, I go inside now.
I go out.
Okay.
I go far and then back to them. One near building.
I mean in the big house?
Yes.
Yeah, I heard him. I'm gonna help you. From the roof. Okay, we have the bomb down. He can't do anything. Look at the balcony so he can't.
He's top.
Oh, he's on the roof. I thought he won't know how to get here. Hide behind the tree.
He's on our side, on the side, our city starting side.
Yeah. You have the bomb.
He's at the top.
Watch the bomb.
<sighs> Sorry, I didn't realize you died. Sorry.
No problem.
I thought that, yeah, I was changing position.
Don't save money because it's last round of the first half. Dobra, zerujemy się. Oj, to się mogło źle skończyć, bo się nie wycofałem. Byłem zaflaszowany. Mocno mnie gość robił. No przydałoby się, kurwa mać, tą rundę wygrać.
One is maybe in roof.
I'm gonna check. Ah.
He's down.
Yes, he is on roof.
Good have.
You have 11, I have 3. <laughs> Well, at least you got the info.
Yeah, but I couldn't have win without you.
It's good to be not a burden. <laughs>
Buy the Kevlar. And follow me, follow me. Go and plant.
One over there.
You have the bomb, have the bomb. Plant. He's outside.
One coming outside. <laughs> Nice.
Wow, last bullet. Ostatnio na UMP-kiem sobie bardzo dużo grałem na deathmatchu i powiem wam szczerze, że okej.
I rushed bottom.
Jak wcześniej nie lubiłem tej broni, bo po prostu nie lubiłem jej recoila tak jakby, to teraz ją bardzo lubię. One is doors, doors, he will be coming out here, yeah. Good job.
Last round.
Buy the AK.
I'm saving. <laughs>
Okay. I'm gonna go outside. Oh my fucking god, what was that?
Ah, too easy for you. Thanks a lot.
Thanks, bye. Dobrze, no i proszę bardzo, meczyk ukończony. Dalej Silver 4. Ja miałem Golda 4 kiedyś na tych skrzydłowych, ale się wkurwiłem, bo kałacha nie mogłem wbić i no i przestałem je grać, no i spadłem do Silvera 1 i teraz wbijam na nowo. No więc tak, ja robię kolejne cięcie i widzimy się w kolejnym meczu. Okej, jesteśmy na Nuke'u. Zaraz będziemy walczyli w podziemiach elektrowni atomowej.
No jak widzicie, to ten bunny hop mi już tak wychodzi. Tak średnio z dwa skoki mi wyjdą pod rząd, ale to też tak nie zawsze. Trzy to już tak bardzo rzadko. Raz mi się tylko udało całego banana na Inferno przeskoczyć. Tak to se normalnie gram deathmatche i podczas deathmatcha se tak bunny hopuję, nie? O, teraz proszę bardzo, jak ładnie poszło. Ja to chyba trzeba tak bardziej w górze trzymać ten celownik niż tak przy ziemi. Ja żadnych poradników na YouTubie co do tego nie oglądam, ja po prostu się uczę sam z siebie. No teraz to ja dostałem heada. O kurwa, AWP. Nie cierpię tej broni. Nie, nie umiem tym grać ni chuja. Tutaj często po prostu nietrafienie pierwszego strzału praktycznie od razu oznacza śmierć. No. O kurwa. Jak w przypadku skauta to można jeszcze trochę powalczyć, jak się nie trafi, to w przypadku AWP to już raczej nie. To już raczej sobie nie róbmy nadziei. No i w przypadku AWP, jak ją kupujemy, to też dajmy ją praktycznie za darmo przeciwnikowi, jeśli nie umiemy nią grać. A scout, no co przeciwnikowi z tego, że zdobędzie scout, jak scouta jest kurwa. A ty kurwo cwaniaku. Myślałeś sobie, że tak mnie tutaj ten, że tak mnie opierdoli szafkiem. Dobra, jesteśmy w Terro. Hello.
Hello.
Rush window. Nie wiem, jak się nazywa to.
Okay.
Nie wiem, jak się nazywa to pomieszczonko z oknem, ale zawsze na pistoletówkę tam lubię chodzić.
Where are you from?
Poland.
O, to siema.
O, siema. O, dobra. No to będziemy mieli komentarz po polsku i komunikację po polsku, co? Minus 12. Zraszuj go, masz taka.
O.
Ajaj. Dobra, forsa robimy. Forsujemy rundę. Gość zrobił takiego trochę ace'a. No, tak na dobrą sprawę to wychodzenie w jakiekolwiek inne miejscówki niż to. Okno to kurwa mać nie jest dobry pomysł.
Aha.
No P90 rozpierdala jako zawsze. Zawsze tak jest.
No.
Dobra. Ja bym zagrał... Dobra, petkę sobie wezmę. Żeby nie być bezbronnym. Zaraz pewnie będą grali M-ki, AWP, skauty.
Sekam evencie.
Kurwa jebana mać. Jest na okienku minus 60. Ze scoutem. A tamten drugi ma scouta, więc... No, tu ci wyjdzie. Za tobą, za tobą jest.
No, wziął P90.
Tak. Dobra, teraz możemy kałacha zagrać. Oni teraz pewnie już będą mieli AWP.
To flashami zagramy i tyle.
No, możemy spróbować.
Dostał -1. Flashem.
No i to jest właśnie to, co mówiłem o kupowaniu AWP.
Dwie AWP wezmę jedną.
Nie bierz AWP, nie bierz. AWP to jest głupota na skrzydłowe. Widziałeś przecież, co się z nimi stało.
Mhm.
Jak masz kałacha albo AWP na skrzydłowym, to bierz kałacha.
Dobra.
Tam ci goście to są jacyś idioci, bo grają dwie AWP.
Plecy robi. No.
Minus 44 jest. On pewnie kałacha podniósł. No kurwa właśnie. No i dobrze. Dobra, ugrywamy to. Dzisiaj w ogóle na deathmatchach się bawiłem w takiego przyjaznego Ruska. I cały czas pierdoliłem hello my friends, good round, good round i gadałem o graniu eko na deathmatchu. I później udawałem, że myślałem, że to turniejowy. Rampa leży.
Ok.
Drugi rampa też.
Nice.
Mózg rozjebany. Oj, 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 groźnie się zrobiło. Dobra, prowadzę w tabeli ponad trzykrotną przewagą. Ja tak na dobrą sprawę to tego Silvera, którego mam, mam tylko dlatego, że nie gram za dużo turniejowych i skrzydłowych, także to... O kurwa, AUG minus 0 na rampie. Nie, nie grałem AUG-i, nie ma sensu grać tak na daleko, trzeba na blisko.
Jeden scout.
Czemu ten wziął skauta i poszedł zaraszować? To jest głupie. Co najmniej. Dobrze! Ładnie ich przycisnął teraz. Ostatnia, zerujemy się bez ostatnia runda pierwszej połowy. Kup sobie nawet jakiś pistolet. No i teraz pewnie się też wyzerowali.
Nade mną jest jeden.
A? Dobrze. Co tak gramy na daleko, nie?
Mhm.
Kurwa, mam 5 pinku. Niespodziewane. Uff. Sorry. Kewa se kup. Z Glocka to trzeba walić.
W sumie to będę mógł scoutem zagrać, bo dosyć dobry jestem.
No spoko. Super. To jest jakiś debil, bo kupuję Digla na pistoletówkę.
Mm.
Dobra, nie muszę płacić za ten. Dobra, kupujemy UMP. UMP to... Nie pamiętam na których, ale na którychś mistrzostwach świata kiedyś w CS-ie właśnie to była taka broń, którą nawet gracze kupowali na fulla. Negewa już wzięło dziecko.
Nice. Mm.
Dobra, no to co, dusimy.
Dokładnie. Ostatni raz Negewa używałem, gdy trollowałem gierkę.
Ja nigdy nie użyłem Negewa już. No i słabo poleciało. Będę ci okno patrzył. Mam loa bardzo. Ale jest paka.
Low ma.
Poczekaj, poczekaj.
Ma very low. Nice.
Dobra, to są jakieś nuby.
No.
No i punkcik meczowy. Wygrywamy.
A nawet co 5-7 nakupię. 5-7 to jest... Ten pistolet jest kurwa memem, nie? Teraz to on już...
Żadnego killa nie mogę zrobić, a potrzebuję 6 do 1000.
Kurwa mać, no znowu te mołotowy mi tak wyszły, że nie wyszły. Nie mają kasy, na bizonach grałem. Patrzę okno. O kurwa.
Aha.
GG. Dzięki za grę. No i kolejny meczek z głowy. Zobaczę sobie tylko, ile mamy nagrywania. Oczywiście musi mi się rozdziałeczka zmienić, bo mam w CC 23 minuty. O to akurat takie dwa skrzydłowe, czy tam trzy, już nie pamiętam. No więc tak, teraz włączę może kamerę. O proszę, dzień dobry. A więc tak, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się nie spodobał, zostawcie łapkę w dół. Jeśli łapkę w dół już zostawiacie, to napiszcie dlaczego, co wam się nie podobało, to spróbuję to naprawić. Polecam też zasubskrybować kanał. O, i też stworzyłem ostatnio z kolegami grupę na Steamie Fame Garażex, czyli grupa na Steamie drużyny Garażex. Ta grupa jest wzięta pół żartem, pół na poważnie, bo z jednej strony gramy codziennie jakieś Broken Fangi pełnym składem, albo w 4 osoby, a z drugiej strony mamy, no kurwa, takie podejście do tego CS-a, że po prostu śmieszne. No więc tak, zapraszajcie tam znajomych, jak chcecie, to możecie sobie w moim profilu na Steamie zobaczyć tą grupę, jeśli nie możecie jej znaleźć. Już mnie tutaj widzę wzywają. 2136, świetnie. No więc tak, ja się z wami żegnam, do zobaczenia i pa pa.